Siemanko, siemanko, ja jestem Kokos. Dziś dalej gramy w Assassin's Creed Valhalla. Jesteśmy wikingiem, tak dokładnie. I będziemy atakować. Będziemy atakować, odbijać, plądrować i tym podobne. Teraz to będziemy mieli zadanie, żeby odbić miejscowość. Że sobie zerknę, bądź zapomniałem nazwy. Nie, grę coś. Zaraz do tego dojdziemy. Dobra, musimy tutaj pogadać i będziemy ruszać do ataku.
The day is new and the air is bracing. Are you ready for the fight ahead?
Let's take your city back.
That's what I like to hear. Meet me at the western gate of Grantebridge. We've assembled there.
Grantebridge. No, to miasto będziemy odbijać.
Have care you do not enjoy taking orders from anyone but your Jarl back home. I fight for Sigurd, none else.
While you're on this ship, Dag, you fight for me, and for Soma's loyalty. We fight for her.
A nam tu będzie pyskował. Dołącz do klanu Somy. To lecimy. Ale to sobie pójdziemy szybkim teleportem. Będzie bliżej. I potem jeszcze na koniu podjedziemy i ruszamy do boju. Odbijemy miejscowość, bo tu pomagamy naszym wikingom, kolegom za drugiej strony Wisły. Tam, dobra. Szykuje się dobra walka. Nie wiem, to jakaś wielka walka, ma być bitwa, a tutaj nikogo nie ma. Więc będę z buta szedł. Koniu. Koniu z nami jedzie.
Two teams, hidden. One on each side of the door. Move when you get a signal and not a moment before.
Wigmund must know we're here.
Co nas tu czeka? Jakoś mało nas. 2, 4, 6, 9 osób.
Wigmund! Honor thief! I know you're up there.
Return grantebridge to me, Wigmund. No more of our people need die. We may talk this out, lord to lord.
<laughs> What have we to talk about? You have nothing I need. Worth by birth, heathen. I was born a noble. You were plucked from a giant's armpit.
I built this town, from a mud hut to a thriving port. And we both know you'll bleed those riches dry without my guiding hand.
Leave! Go die in the muck where you belong, heathens!
Wigmund, Wigmund, let's try one final time. Quit grantebridge. And when she is mine once more, I may spare your life.
Ha! I command grantebridge. I am master here. And I will scour you rats from this land like rot from a festering wound.
Let me give you some advice, old bear.
Pyskaty, pyskaty.
The surest way to stop a wound from festering isn't with a blade. It's with fire.
Us. Dobra, ja się z nim rozprawię. Łogiń.
Now, Danes of Grantebridgescire, retake what is yours!
Jazda, jazda, jazda.
What has Wigmund done to her?
No time for that. We must free her first.
O ty kurde. Deptamy wszystkich. Oż ty kurde. Zginąłem. Nie tak to miało być. Jeszcze raz. Zagalopowałem się. A miało być tak pięknie. Chciałem wjechać na zbyt dużą awanturę, a wyszło jak zawsze. Trzeba powoli, pojedynczo. Zacząłem przed tą misją, że nie pozbierałem żadnych owoców, malin, jagód. Bym przynajmniej miał jak sobie życie odnowić. No ale no trudno. Jakoś damy radę. Zaczniemy może trochę łukiem najpierw strzelać.
What has Wigmund done to her?
No time for that. We must free her first.
Ciach, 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 kołowrotek. Jechać z nim.
Nie no, trochę ich tu jest, ale nie jesteśmy sami w sumie w tej batalii to. Ciach, ciach, sikierki.
I haven't seen Wigmund since we breached the wall. Regroup at the Longhouse. We'll surely find him there.
Znajdziemy Wigmunda. Where are you now, Wigmundzie?
Death for any Saxon breathing.
That's a murderer! Go!
Kurde, nie mam strzał.
I'm at your side, Soma.
A przydałoby się.
I'm at your side, Soma.
<laughs> Brave me! Fucking try it!
Wjeżdżamy tam. O, teraz mamy strzał. Wjeżdżać ze mną, panowie, wjeżdżamy. Nie no, już tu nikogo nie ma. Halo, kuku. A nie, jednak ktoś jest.
We watch each other's backs! Can you?
Kurde, zmęczony, to nie chcę.
God loves me!
Nie chcę machać tą pałką. No teraz. Z łuku przynajmniej. Co ty moich będziesz? Ale te ataki na miasta mi się podobają. Tutaj mamy jeden taki z pierwszych, w sumie z większych. Ale naprawdę robi wrażenie.
A co on gdzieś tu będzie? Wielce król schowany. Trzeba znaleźć tam wejście. Pewnie dachem jakoś. Albo nie. Nie no, na pewno jest gdzieś. Wszystkie drzwi zamknięte. No i jak się tam dostać? Zgłupiałem. Naprawdę. Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, próbuję może coś rozwalić, żeby było jakieś wejście, no ale nic nie ma. Sekundę. Może tam jeszcze ktoś jest wcześniej do zabicia i ja po prostu pominąłem. Oczywiście, że pominąłem. Gdzie jest Soma? A tu jest. Przegoniłem ją po prostu. Czyli jakbyście tak mieli, to wiedzcie, że musicie się cofnąć tutaj do tej Somy. Ona musi iść pierwsza w zasadzie. Ona z buta wiedzie. Z buta wjeżdża.
Wigmund! You cannot hide from me forever! Come face your death!
Heathen eels! Wigmund is gone! He's gone!
Ło, kto to jest? Jakiś gigant.
Any man who fights for Wigmund dies!
Siekiery, siekiery. Ale taki wielki, a ręcami bije.
Jest nas wielu.
Won't take long.
Z brzucha? Co mi tu gdzieś... Łoty. Z brzucha? Ten jaki gibki, nie? Nie no, mocny.
Let your plague-ridden body feed my beasts.
Ale wielki, no. Gdzieś na koksie.
Eivor, to me.
Ja zaraz z nim pomówię, tylko najpierw... Tam coś jest. No, a dobra, najpierw z nim pomówię, bo mu zaś może wyjdę przed szereg.
No sign of Wigmund here. He may be hiding within the city walls. Shall we search?
No. He'll be gone. Count on it. Argr coward. But we've struck a bold claim today. Walk with me. I want you to sound our battle horn to announce our victory. Let all the Shire know that Grantebridge is retaken. The sound of the horn means prosperity, long life, bounty.
Ale zaszczyt.
Why me?
Będziemy walić wróg.
Why not? You were the keystone to this attack. You turned the tide. Let the wind from your lungs breathe life back into my city.
Dem wroga. I miasto odbite. No i standardowo po wygranej bitwie co? Balet. Balet, balet.
Look at you all! Warriors! Handsome!
O, są bateria.
Beautiful! Her blood-soaked! Grantebridge is ours once again! Tomorrow, you will stamp out the last of Wigmund's fading fires. But tonight, tonight, we feast as gods!
Cheers. No jakaś ona smutna. Coś tu jest nie tak.
Hey!
Dobra. Kac, trzeba wstać. Dobra bania była. Pora się wziąć za robotę. Zaurywałem tak samo, aż na podłodze śpi.
My clan throws the best feasts, I think you'll find. You enjoy yourself?
I did. But were you celebrating or mourning? You looked unsure.
Co ma nam do pokazania?
The night of the attack, I heard sounds of bloodshed coming from the Longhouse. In moments, the city was overrun with Saxons, so I called a retreat. We all have our one day, but not like that. Not that day.
I've heard this before, that the Saxons appeared as if from the shadows.
In all my time in Grantebridge, this tunnel was my most careful project. The best kept secret in the city.
Now 100 or more Saxons know the smell of it.
The only people who knew about this tunnel were me, and the three in my inner circle.
O, zdrajca będzie.
You believe you were betrayed?
I know I was.
By whom?
That is where I hesitate. Between Leif, Galinn, and Birna, I cannot say. But they are the three who helped me dig this in secret. I hoped you might lend me your wits. You are a fresh ally. I could use your eyes and ears.
I promised you I'd help secure your city. That task isn't yet done, it seems.
Good. I sent Galinn, Leif, and Birna to destroy what remains of Wigmund's power throughout the Shire. Meet with them. Raid with them. Get to know them as best as you can. Find out which of them betrayed me.
Us.
A betrayal so wicked, I cannot imagine. Yet someone willing to break an oath like that must bear some sign or defect.
I need clear, sound judgment. I need you, Eivor.
You have me.
Thank you. Feel free to take a look around as you wish. Search the city, the tunnel, and here, a gift, for retaking Grantebridge with us. One of the few things I have left from my blood family.
I co dostaliśmy? Nową broń, buty, jakieś mega kapcie. Za wykonania zadania. No, oczywiście punkty wpadły. I tarcza. Ale ja chyba mam dwuręczną broń. Choć nie, nie. Tarcza się przyda.
Teraz się troszkę ulepszymy. I gicior. Dobra, dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku.